Witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy pierwszego maja. Tradycyjnie kiedyś pierwszego maja zawsze sadziło się ziemniaki, siało się ogród. No, u nas to wyjątkowo wcześnie się odbywało. Natomiast ziemniaki sadziliśmy w sobotę będzie, znaczy w sobotę będzie trzy tygodnie, a dzisiaj mamy pierwszego maja. Ziemniaki już powoli zaczynają wschodzić, jak sami widzicie. Już powoli zaczynają wschodzić, jest straszna susza. O, jak sami widzicie, już gdzieniegdzie wychodzą i no, pośpieszyliśmy się, bo mamy dużo pracy. A tematem dzisiejszego odcinka będzie no, prace ogrodnicze. Tutaj e, dwa dni temu posadziliśmy pomidory. Zostały paliko- opalikowane, e, podwiązane. No i ja to robię w ten sposób, że podsypuję takie kopczyki, żeby pomidor po prostu dobrze się ukorzenił, bo jak sami wiecie albo nie wiecie, pomidor ma takie wąsy, takie drobniutkie włoski, można powiedzieć. I z tych włosków wypuszcza, jeżeli ma kontakt z wilgotną ziemią, to wypuszcza korzenie i wtedy dobrze się ukorzenia. Ja to tak leciutko podsypuję. Takie kopczyki, on wtedy fajnie się ukorzenia. Podlewam to też, w sumie to można było wcześniej zrobić, ale ja to zrobiłem później, czyli w tej chwili. Tutaj mam taką brązową wodę, jak sami widzicie. To jest rosa humus. To są takie kwasy humusowe. Taka sztuczna gnojówka, ona jest chyba produkowana z węgla drzewnego. Kupuję taką paczkę kilogramową, zasypuję to na tydzień, tak na tydzień zasypuję do wiaderka, zalewam wodą. To stoi, rozpuszcza się. Teraz doleję sobie wody i podlewam to. <clears throat> Podlewam wszystkie roślinki, wtedy bardzo fajnie rosną. Kwasy humusowe bardzo użyźniają glebę. Także no, no, ja proponuję stosować kwasy humusowe. Eee, tutaj mamy posadzoną sałatę między kapustą, ale kapusta no, kładzie się z tej, z tej suszy. Trzeba będzie ją też potraktować tym rosahumusem. Tutaj mamy paprykę też wysadzoną. Sel, seler. Tutaj jest por w porządeczku. Tutaj jeszcze nie wiem, co wschodzić ma, bo niedawno było to siane. To akurat ja tego nie robiłem, to nie wiem, co jest siane. Tutaj rzodkiewka, sałata, no i jakiś tam widzę cebulkę. To wszystko będę, będę podlewał, każdy rządeczek będę podlewał wodą z tym kwasem humusowym. Będziemy podlewać. O, buraczki już są, powschodziły.
A może to nie buraczki? A może nie. O, tutaj jest ten yy, bób. Także marchewka już też wzeszła. Buraczki są tutaj. O, tutaj jest czerwony buraczek. Także tutaj poschodziło. Tutaj mamy czosnek zimowy. <clears throat> Będę mógł, musiał mu zrobić zabieg od, od grzyba, bo, bo bierze go grzyb. Także będę go musiał potraktować chemicznie. Tutaj cebulka posadzona. No i nawet marchewka wzeszła. O, jak sami widzicie, to już jest marchew. Trzy tygodnie temu siana. Przykryta oczywiście agrowłókniną. Tak nasz wygląda ogród. Tam jeszcze ee, tam jeszcze będziemy coś dosadzać, dosiewać, bo, bo mamy jeszcze kawałeczek miejsca. A otóż będziemy yy, tam siać na drugą turę yy, fasolkę szparagową, groszek zielony, słodki. Yy, jeszcze będą dosiewane ogórki. A, tutaj były chyba siane ogórki, tak. Tam były siane ogórki. Ogórki jeszcze będzie kilka, kilka, jeszcze trzy cztery rządeczki ogórków dosiejemy. No i yy, no i jeszcze pomidorów dosadzimy, bo, bo te dziesięć to będzie mało. Yy, co będę robił na, następnie? Następnie teraz yy, będę ściółkował to. Mam świeżutką, skoszoną trawę. Taką ładną trawę, czyściutką, bez chwastów. I będę to okładał o tak tą trawą. Po prostu, żeby yy, po prostu, żeby nam nie yy, będzie to powstrzymywać yy, wschody chwastów. Pomidor nie lubi, jak tam mu się grzebie w korzeniach. Więc ja bym proponował o w ten sposób wyściółkować. Miałem to też robić słomą, ale uznałem, że będzie trawą. Yy, wyściółkujemy sobie to i będzie nam to zatrzymywać, nie będzie tak wysychać gleba, będzie zatrzymywać wilgoć. Także sobie będziemy ściółkować. Będę ściółkował cebulę. Co tam jeszcze będę ściółkował? Paprykę też, selery, no i te pory nie, pory nie, bo są jeszcze za małe. Jak będą większe, to też ich wyściółkuję. Ale czosnek wyściółkuję, wyściółkuję cebulkę. Także to będzie tak wyglądać. Tutaj mamy pod samą siatką mamy posadzone e, jakieś tam kwiatki, wysiały nam się w ubiegłym roku, ale też jest tutaj, o, już wschodzą. Tutaj wschodzą e, jakieś tam mieszanki kwiatów, także będą nam zdobiły ten ogród. E, chciałem wam jeszcze pokazać, tak postanowiłem sobie, Żeby to było inaczej. Nie jakieś tam, e, jak wszędzie te płożące iglaki i tak dalej. Postanowiłem sobie, że posadzimy z tej strony na tej skarpie od siatki e, barwinek. Barwinek dostałem od e, sąsiada Roberta. Ma dużą, dużą hodowlę tego posadzoną. Także dał mi tego barwinka i całą skarpę mamy posadzoną, o jak sami widzicie, barwinkiem. On jeszcze gdzieniegdzie kwitnie, bo on ogółem już przekwita. Też go sukcesywnie podlewamy, bo wiadomo, jest susza i chciałbym, żeby on mi się dobrze ukorzenił. Żeby dobrze się ukorzenił i wtedy będzie fajnie rósł. Tego też go podleję rosa humusem. To na pewno poprawi jego przyjęcie, żeby on się dobrze ukorzeniał. Tutaj mamy taki nasz ogródeczek. Jakieś tam kwiatuszki rosną. Nie wiem, co będzie z tymi jukami, bo posadziłem. Ta może się przyjmie, bo wypuściła nowy, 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 nowy liść do góry. Ta to chyba już będzie do wykopania. Tutaj też nie wiem. Bez. Dostałem od kolegi, którego serdecznie pozdrawiam. Dostałem bez. Też go podlewamy. Biały. Miał być niebieski, fioletowy, a jest biały, ale też może być bardzo ładny. Tylko był ostatnio przymrozek i te liście takie troszkę no biedne są. Ale mam nadzieję, że, że odbiją po prostu. Widać, końcówki są potraktowane przez przymro-, przymrozki. O taki, taki nasz ogródeczek. Jeszcze dużo kwiatków będzie tutaj wysianych i, i tak będą nam zdobić. Co tam jeszcze u mnie słychać? No, dwa dni temu posiałem fasolę na tym, na tym poletku. Tam nasza pszeniczka też, yy, końcówki liści yy, przymrozek potraktował. Nie wiem, czy będzie widać, kamera to uchwyci, yy, pobrązowiały, no ale tak przymrozek nam zrobił. Dzisiejszego odcinka, pierwszego maja, pracowity dzień, wolny od pracy, <laughs> więc pracujemy, święto pracy, no przecież. Zacząłem też kosić trawę. O, tutaj nasza trawka, czyściutka, ładna. A tutaj mamy, już nie pamiętam jak te kwiaty nazywają się, dopiero rozkwitają. Białe narcyzy. Żonkile są podobne, a te to są, nie wiem co to za kwiatki. Zapomniałem nazwę, ale to są stare kwiatki, piękne. E, postanowiłem sobie ich tutaj też posadzić, żeby przetrwały. E, tutaj nam rośnie jarzębina, trzy sztuki, drzewko szczęścia, a tutaj akacja wyrosła, oczywiście w podłożu betonowym. Taki, taki pień sobie wstawiliśmy, tutaj jakieś kwiatki będą i, i tak to wygląda. Jaśminowiec już e, puszcza pęki, za niedługo zacznie kwitnąć.
Pszczółki pracują, noszą miód. I dzisiaj nawet zaglądałem do jednego ula, e, który ma taką półnastawkę i okazało się, że no jest miód, półnastawka miodu jest, cała, pełna. Przez ostatnie trzy dni widocznie naniosły, bo zrobiło się dopiero ciepło. E, będę dokładał następne półnastawki, no i będziemy czekali, aż pszczółki to poszyją i będziemy wirować. Ale zapowiada się, że nawet, nawet nadrobią. Chyba nadrobią te straty, które były spowodowane przez te dni zimne dni, które były przymrozki. Temperatura była jakieś sześć, siedem, osiem stopni. Pszczoły w ogóle nie latały, miały troszkę naniesione, no to wiadomo, zjadły to, bo też muszą coś jeść. I... Ale podejrzewam, że będą teraz nadrabiać. Tutaj jest w oddali, e, oddali, no to jakieś sto metry dalej. E, tam jest około osiemdziesięciu arów rzepaku, troszkę rzepaku, troszkę mniszka, e, drzewka owocowe jeszcze kwitną. E, nasza jabłoneczka, papierówka. Już co prawda przestaje przykwitać, ale jeszcze dwa dni temu to na, ty, na, na tej papierówce był huk pszczół. Teraz, teraz ich raczej nie widać już, bo przykwita. Ale masę kwiatu miała. Jeżeli mróz ją nie poraził, to będziemy mieli wspaniałe jabłuszka, bo są bardzo dobre. No i tyle chyba w dzisiejszym odcinku. Tak pokrótce chciałem pokazać, co robię, jak spędzam miło e, dzień święta pracy przy pracach. No i tyle. Dobra, żegnam się z wami, pozdrawiam wszystkich serdecznie, zapraszam do oglądania następnego odcinka. Cześć.